Panie i panowie, przed nami pojedynek na zasadach boksu zawodowego. Będzie to walka zakontraktowana na 6 rund po 3 minuty w kategorii półciężkiej.
6 rund, waga półciężka. Main event dzisiejszej gali Police Boxing Night.
Poznajmy sylwetki obu zawodników. W narożniku niebieskim 39-latek reprezentuje SBT Promotions i Koperski Boxing Team. 175 cm wzrostu, na wagę wniósł 79 kg. Jego zawodowy rekord to jedno zwycięstwo i dwie porażki. Przywitajcie brawami Maciej Bukiewicz! A jego rywalem w narożniku czerwonym jest 28-latek. Reprezentuje SBT Promotions i Śródmiejską Siłę. 183 cm wzrostu, na wagę wniósł 80 kg. Jego zawodowy rekord to dwa zwycięstwa i dwie porażki. Przywitajcie brawami Sebastian Korgól! Sędzią pojedynku jest Tomasz Chwoszcz.
Tomasz Chwoszcz poprowadzi pojedynek w ringu. Sebastian Korgól, narożnik czerwony i narożnik niebieski Maciej Bukiewicz.
Runda pierwsza.
Spokojna pierwsza minuta.
Dosyć mało dzieje się póki co między linami, mając na uwadze poprzedni pojedynek Kałeckiego z Gierczakiem. Teraz w odwrotnej pozycji Sebastian Korgól. I już powrót do normalnej. Teraz wreszcie zerwał się Korgól, trafił lewym prostym, potem lewym na dół. No poniżej pasa tak ten prawy Korgóla. Jeszcze na sam koniec chaotyczny atak Bukiewicza. Koniec rundy pierwszej. Narożnik Sebastiana Korgóla. No wygrał pierwszą rundę, to na pewno. Podyktował tempo, natomiast tych ciosów celnych było dosyć mało.
Ring wolny.
Runda druga.
Runda druga.
No, trafił prawym Korgól. Lewy na dół ze strony Korgóla. No był, uważam, przepisowy. Był celny. Nie może przebić się póki co Maciej Bukiewicz.
Lewy prosty Bukiewicza. No teraz prawy overhand ze strony Korgóla, gdzieś tam przyblokowany przez Bukiewicza. Prawy na dół po raz kolejny, no na granicy, ale jest to cios przepisowy. Wyraźny problem z wyczuciem dystansu ma Maciej Bukiewicz. Albo znajduje się za blisko, albo za daleko, żeby zadać celny cios rywalowi. Prawy, no teraz tak, też mi się zdawało, że tym razem już poniżej pasa. Dobrze, bije po dołach Sebastian Korgól. Przestrzelił lewym sierpowym Korgól, ale Bukiewicz nie potrafi tego wykorzystać. Nie czuje po prostu dystansu. Gdzieś te jego ciosy są o parę centymetrów za krótko. Korgól zrywa tempo pod koniec drugiej rundy. No jego druga runda też jak najbardziej. Przede wszystkim dobre ciosy na dół. Ze trzy takie cztery soczyste uderzenia na korpus pięściarza z Poznania. No i wydaje mi się, że po dwóch rundach 2-0 prowadzi Sebastian Korgól. Narożnik Macieja Bukiewicza, Mariusz Koperski, trener i Tomasz Nowicki.
Ring wolny.
Runda trzecia. Sebastian Korgól, narożnik czerwony, Mateusz Bukiewicz, narożnik niebieski.
Runda trzecia.
Maciej Bukiewicz, przepraszam. O, trafił prawym Korgól, ale wydawało mi się, że i Bukiewicz tym samym. Bardzo dobre dwa ciosy po dole Sebastiana. Odczuł to Maciej Bukiewicz. Jeszcze raz. No, wydaje mi się, że Sebastian Korgól właśnie znalazł dobry sposób na Macieja Bukiewicza. Brakuje konkretu ze strony Macieja Bukiewicza. Gdy ma moment do kontrataku, nie wykorzystaje tych momentów. Gdy próbuje atakować, bije samą ręką, nie czuje dystansu. A Korgól, no przede wszystkim te haki na wątrobę, w okolice wątroby. Pół minuty do końca trzeciej rundy. Trafił lewym sierpowym Sebastian Korgól.
No i 9 minut, półmetek za nami. Wydaje mi się, że jest to 3-0 w rundach dla pięściarza ze Szczecina, dlatego że Maciej Bukiewicz po prostu nie trafia rywala. Będzie musiał pomyśleć nad czymś specjalnym Maciej Bukiewicz, jeżeli będzie chciał odegrać jeszcze jakąkolwiek rolę w tym pojedynku.
Ring wolny.
Dlatego, że pojedynek przebiega spokojnie, natomiast Sebastian Korgól ma nad nim pełną kontrolę.
Runda czwarta.
Próba Korgóla lewym sierpowym, Bukiewicz zgarnia na blok. Dobre prawe na dół Sebastiana. Podwójny lewy prosty, prawy sierpowy. Tak aby Sebastian Korgól próbował podkręcić trochę tempo. No i te ciosy przede wszystkim na korpus. Znowu po raz kolejny lewy sierpowy w okolicy wątroby w wykonaniu Sebastiana Korgóla. Najlepsza broń Sebastiana Korgóla w tym pojedynku. No właśnie ciosy na korpus. Podkręca tempo pięściarz ze Szczecina. Maciej Bukiewicz zdaje się odczuwać te ciosy na dół.
No teraz Bukiewicz zebrał się na kontrę prawym, musnął nos rywala. O i teraz z podwójnego bloku od razu prawy, krótki prawy bezpośredni na głowę Bukiewicza. Próba zwodu. No, chciałby Korgól zajść swojego rywala, ale póki co to nie wychodzi. Trafił prawym. Ostatnie sekundy. Zmiany pozycji. No i koniec rundy czwartej. Zobaczymy, jak kondycyjnie wytrzyma trudny pojedynek Maciej Bukiewicz. Bo rozebrał już po dołach. Nikt nie wyszedł poza czwartą rundę. Sebastian Korgól raz, właśnie pół roku temu w Koninie. Robiąc szóstkę z Robertem Postrzygaczem.
Ring wolny.
I zobaczymy, jak będzie wyglądały następne 6 minut.
Runda piąta.
Sebastian Korgól, narożnik czerwony. Przed momentem celny cios Bukiewicza, który boksuje w narożniku niebieskim. Tak, punktuje ciosami na dół Sebastian Korgól. Najlepsza jego broń do tej pory. No, regularnie tak od połowy trzeciej rundy Korgól podkręca tempo. Nadział się na kontrę Bukiewicz teraz. Bukiewicz trafi dwoma ciosami.
Mała wymiana ciosów na dół. Teraz z kolei próbował zajść Maciej Bukiewicz. To mu się nie udało. Nieco ponad minuta do końca piątej rundy. Trzy ciosy po dole ze strony Sebastiana Korgóla. Odczuł po raz kolejny, mam wrażenie, Maciej Bukiewicz. Próbuje się zerwać pięściarz z Poznania, ale nie ma już siły. 10 sekund do końca. No i piąta runda. No jeszcze ten prawy sierpowy. Na równo z gongiem. Ostatnia runda za nami, przepraszam, przedostatnia runda za nami. Krótka przerwa i ostatnie 3 minuty dzisiejszej imprezy. No wydaje mi się, że każda z pięciu rund na korzyść pięściarza ze Szczecina. 15 lat już trenuje boks Sebastian Korgól.
Ring wolny.
28 lat, zaczynał w wieku 13.
Runda szósta, ostatnia.
I ostatnie, szóste starcie. Sebastian Korgól, narożnik czerwony, Maciej Bukiewicz, narożnik niebieski.
No, próbuje teraz swoich sierpowych na głowę rywala Korgól, no ale zbiera je Bukiewicz na blok. Trzeba przyznać, ręce trzyma wysoko. Trafi prawym Bukiewicz, tak samo Korgól. I po dołach Sebastian Korgól. No tak, no to jest najlepsza jego broń. Już boksuje nonszalancko, czuje się pewnie. No wie, że ma więcej siły przede wszystkim. No i widzi ciosy rywala. Półtorej minuty do końca. Kolejne ciosy po dole. O, mocny ten lewy. Cały czas mam wrażenie, że Maciej Bukiewicz naprawdę je odczuwa. No ale twardy charakter pięściarza z Poznania. Jeszcze jeden na dół. Sporo ich zebrał Bukiewicz. Jeszcze raz. I prawy podbródkowy. Trafił Bukiewicz. Oj, dobry prawy ze strony Korgóla. Trafia prawym Korgól. Potem tak, pchany prawy Bukiewicza też ulokowany. Pół minuty do końca. Bardzo dużo zabrał na korpus Maciej Bukiewicz. Będzie brzuch bolał dzisiejszej nocy. Jeszcze próby po dole, ostatnie sekundy. Korgól w ataku. Natomiast tutaj czasówki nie będzie i żadnych już problemów większych też nie. Koniec pojedynku.
Panie i panowie, zakończyliśmy walkę wieczoru pomiędzy Maciejem Bukiewiczem a Sebastianem Korgólem.
6 rund za nami. Wydaje mi się, że wszystkie 6 rund na korzyść Sebastiana Korgóla, choć Maciej Bukiewicz w tej ostatniej był najbardziej konkurencyjny ze wszystkich 6 odsłon.
Za chwilę oficjalny werdykt, a do ringu zapraszamy przedstawiciela firmy.
Po sześciu pełnych rundach walki wieczoru w kategorii półciężkiej o wyniku pojedynku zadecydowali sędziowie punktowi. Jednogłośnie 60-54 walkę zwycięża Sebastian Korgól.
6 rund i jednogłośne zwycięstwo na punkty Sebastiana Korgóla. Jest to jego trzecie zwycięstwo zawodowe.
Pamiątkowe puchary wręcza pan Robert Rusinek, CITO Dochodzenie Odszkodowań.
No i myślę, że teraz Adam Kruzel porozmawia jeszcze z wygranym w walce wieczoru, więc oddamy na chwilę głos. I na koniec podsumujemy sobie dzisiejsze zmagania.